Skupiamy się teraz na osobowości, która do dziś fascynuje wielu ludzi. Postaci, której historia uczy nas, że to, co niezwykłe, często kryje się w tym, co zwyczajne. Mowa o Aloisie Irlmaierze, człowieku, który zaczynał jako zwykły kopacz studni, a stał się jednym z najsłynniejszych jasnowidzów dwudziestego wieku. Ale zanim przejdziemy do jego słynnych siedmiu przepowiedni, musimy go zrozumieć. Kim naprawdę był ten człowiek? I dlaczego jego słowa wciąż nas poruszają? Wyobraź sobie małe miasteczko Freilassing w Bawarii, krótko po pierwszej wojnie światowej. Ludzie ciężko pracują, aby odbudować swoje życie, a pośrodku tego wszystkiego człowiek brudzący sobie ręce, kopiący studnie, szukający wody, sprawiający, że życie zwykłych ludzi staje się trochę lepsze. To był Alois Irlmaier, nie prorok, nie święty, ale robotnik, jeden z wielu. I właśnie to czyni go tak fascynującym, ponieważ Irlmaier nigdy nie postrzegał siebie jako wybrańca. Nie był człowiekiem wielkich przemówień, nie był kimś, kto chciał stanąć na scenie. Wręcz przeciwnie. Wielokrotnie powtarzał, że jest tylko narzędziem kierowanym przez siłę wyższą. I ludzie to wyczuwali. Spotkali się z nim jak ze starym przyjacielem. Nie było fanfar, nie było show. Po prostu ten cichy człowiek o łagodnym głosie, który zawsze wiedział rzeczy, których tak naprawdę nie mógł wiedzieć. Jego pierwsze wizje pojawiły się w mrocznych czasach drugiej wojny światowej. Wyobraź to sobie. Rodziny, które codziennie bały się wiadomości, że ich syn zginął na froncie. Matki, które desperacko pragnęły przynajmniej wiedzieć, gdzie są ich dzieci. I wtedy pojawił się ten człowiek z Freilassing. Ktoś, kto nie studiował, kto nie nosił munduru, ale kto mógł powiedzieć ludziom, czy ich bliscy wciąż żyją i gdzie. Opisywał miejsca, wioski, rzeki, jakby stał tuż przed nimi, choć nigdy tam nie był. Przykładem może być historia młodego mężczyzny, który zaginął na froncie. Rodzice przyszli do Irlmaiera z twarzami naznaczonymi żalem. Irlmaier zamknął oczy i milczał. Potem powiedział: wasz chłopiec wciąż żyje. Jest w rosyjskim obozie, za rzeką, w pobliżu są brzozy. Wróci. Miesiące później dokładnie tak się stało. Jak to możliwe? I nie był to odosobniony przypadek. Takich historii są dziesiątki, setki. Ludzie, którzy prosili Irlmaiera o odnalezienie zaginionych krewnych. Ludzie, którzy prosili go o odzyskanie skradzionych rzeczy. I zawsze miał rację. Raz nawet skazał złodzieja, po prostu opisując, jak wyglądał i gdzie ukrył skradzione towary.
Ale tutaj pojawia się kluczowy punkt. Nigdy nie prosił o pieniądze. Powiedział, jeśli mogę pomóc, to wystarczy. I to właśnie mają na myśli ludzie, gdy mówią, że pozostał na ziemi. W świecie, w którym wielu próbuje czerpać korzyści ze zmartwień innych, Irlmaier był inny. Ostrzegał przed próżnością. Nie chciał robić z siebie ważniaka. Mówiono, że często powtarzał: jestem prostym człowiekiem. Kiedy coś widzę, mówię to, ale to nie pochodzi ode mnie. I właśnie to czyniło go wiarygodnym, ponieważ się nie przechwalał, ponieważ dawał ludziom komfort, a nie strach. To jest ważne, ponieważ wiele osób, słysząc o proroctwach, od razu myśli o ponurych ostrzeżeniach, o sianiu paniki. Ale Irlmaier był inny. Nawet gdy widział przerażające rzeczy, mówił o nich spokojnie, bez dramatyzowania, bez mówienia „musicie mi uwierzyć”. Wręcz przeciwnie. Wielokrotnie mówił ludziom, aby nie żyli w strachu, ale kontynuowali swoje życie ufając Bogu. Wielu sceptyków, nawet tych, którzy początkowo tylko kręcili głowami, w końcu przyznało, coś jest w tym człowieku. Być może był to jego sposób bycia, być może fakt, że tak wiele z jego stwierdzeń okazało się prawdą. Ale ci, którzy go spotkali, mieli wrażenie, że spotykają kogoś uczciwego. Kogoś, kto nie chciał bawić się nadziejami lub obawami innych. I właśnie dlatego wciąż go słuchamy. Bo jeśli prosty budowniczy studni z Freilassing miał wizje, które mogą sięgać naszych czasów, to warto go słuchać. Nie dlatego, że powinniśmy się bać, ale dlatego, że chcemy zrozumieć, co to znaczy spojrzeć na rzeczy, których inaczej nie możemy zobaczyć. Teraz o tym, jak Alois Irlmaier widział przyszłość. I kiedy mówię zobaczył, mam na myśli to dosłownie. Sam opisał swój dar nie jako zwykłe przeczucie, nie jako niejasne przeczucie. Nie, to były obrazy, żywe, kolorowe, ostre jak w filmie kinowym. Wyobraź sobie, że siedzisz w ciemnym pokoju i nagle na dużym ekranie odtwarzany jest film. Tylko ten film nie pochodzi z Hollywood, ale bezpośrednio z innego wymiaru. Dokładnie tak czuł się Irlmaier. A co w tym niesamowitego? Nie mógł tego po prostu włączyć. To przyszło do niego. Niespodziewanie. Jak grom z jasnego nieba. Czasami, jak mówił, był w trakcie rozmowy, w trakcie pracy nad studnią i nagle wszystko wokół niego się zamazywało. Teraźniejszość zanikała, a nad znanym światem osiadała inna rzeczywistość. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś momentu, w którym czas wydawał się stać w miejscu?
Moment, w którym wszystko wokół ciebie stało się cichsze, przestrzeń wokół ciebie bardziej miękka, obca. Wyobraź to sobie, tylko tysiąc razy bardziej intensywne. W ten sposób Alois Irlmaier opisał stan, w którym się znajdował, gdy nadeszły jego wizje. Mówił, że był poza czasem, pomiędzy światami. Ludzie wokół niego nadal mówili, ale on ledwo ich słyszał. To było tak, jakby jedną nogą był tutaj, a drugą tam, w miejscu poza przestrzenią i czasem. Miejscu, w którym przyszłość już się wydarzyła, a on musiał tylko na nią spojrzeć. Irlmaier często mówił o świetle. Było nie tylko jasne, było żywe, ciepłe. I było tak, jakby to światło przychodziło, by go prowadzić. Mówił, że nigdy nie widział z własnej woli. To nie jego wola sprawiała, że rozpoznawał te obrazy. To był dobry pan lub istota światła, jak to nazwał. Ta duchowa istota prowadziła go, pokazywała mu to, co wolno mu było wiedzieć. Nie więcej, nie mniej. To światło było jego towarzyszem. Było jak cichy przewodnik, który wziął go za rękę i poprowadził przez wydarzenia, które miały dopiero nadejść. I to właśnie sprawia, że dar Irlmaiera jest tak wyjątkowy. Nigdy go nie pragnął. Nigdy nie postrzegał siebie jako kogoś, kto ma władzę nad wiedzą. Dla niego był to ciężar. Wyobraź to sobie. Widzisz rzeczy, które pozostają ukryte przed innymi. Wiesz, co nadchodzi, czasami piękne, ale często straszne. I nie możesz tego powstrzymać. Kiedyś powiedział, że najtrudniejsze dla niego chwile były wtedy, gdy widział losy, które sprawiały, że jego serce było ciężkie. Kiedy widział płonące wioski, ludzi, którzy cierpieli, wojny, głód, cierpienie. Wiedział, z czym muszą się zmierzyć, a jednak jedyne, co mógł zrobić, to powiedzieć im o tym. Nie mógł nic zrobić, by to powstrzymać. Ta bezsilność była jego stałym towarzyszem. Ale Irlmaier był człowiekiem zasad. Miał kodeks etyczny, którego nigdy nie złamał. Wiedział rzeczy, które wielu ludzi chciało wiedzieć, ale nie mówił o nich, jeśli mu na to nie pozwalano. Zwłaszcza jeśli chodziło o śmierć. Widział daty śmierci. Tak, widział. Ale nigdy nic o tym nie powiedział. Nigdy. Dlaczego? Ponieważ, jak wyjaśnił, to nie była jego praca, ale drogiego pana. To nie on był odpowiedzialny za nakładanie tego ciężaru na ludzi. Powiedział, wystarczy, że wiem, nie muszę nikomu mówić. Pan Bóg decyduje, kiedy wybije godzina.
Ta pokora, ten szacunek dla życia innych sprawiły, że wielu ludzi mu zaufało, ponieważ wiedzieli, że nie chwalił się swoim darem. Nosił go, ponieważ taka była jego praca. Nie dlatego, że chciał. Wiele ze swoich wizji opisywał z niesamowitą precyzją. Mówił o miastach, których nigdy nie widział. O ludziach w ubraniach, których nikt nigdy wcześniej nie widział. Opisywał ulice, maszyny, a nawet pojazdy, które istniały dopiero kilkadziesiąt lat później. A jednak zawsze zachowywał spokój. Żadnych sensacji, żadnego wzbudzania strachu. Chciał, aby ludzie byli przygotowani, ale nigdy nie panikowali. Być może też to czujesz, tę mieszankę fascynacji i podziwu. Dar Irlmaiera nie był czymś, czym się afiszował. Było to coś, co często go przytłaczało. Mówił, że każda wizja go wyczerpywała, wyczerpywała jego energię, jakby część jego własnej siły życiowej przepływała do tych obrazów, a jednak wciąż stawiał czoła temu zadaniu, ponieważ wierzył, że jego przeznaczeniem jest ostrzeganie ludzi i pocieszanie ich w tym samym czasie. Ostatecznie Alois Irlmaier chciał tylko jednego, aby ludzie zachowali zaufanie. Zaufanie do dobra, wiarę w to, że wszystko w końcu ma swój cel. I być może właśnie to jest najważniejszym przesłaniem jego daru. Że nawet jeśli przechodzimy przez najciemniejsze obrazy przyszłości, nigdy nie możemy stracić z oczu światła. Wkraczamy teraz w jedną z najbardziej fascynujących i jednocześnie najmroczniejszych części proroctw Aloisa Irlmaiera. Chodzi o jego ostrzeżenia przed Wielką Wojną, wojną, którą wielu interpretuje jako trzecią wojnę światową. Ale zanim wpadniemy w panikę lub wyciągniemy pochopne wnioski, spójrzmy razem na obrazy narysowane przez Irlmaiera. Nie jako uparte przepowiednie, ale jako ostrzeżenia, jako wskazówki. Być może także jako możliwości zapobieżenia temu, co ma nadejść. Irlmaier mówił o wydarzeniu, które będzie początkiem tej globalnej katastrofy. Nazwał je trzema wysokimi morderstwami. Wyobraź to sobie. Trzy czołowe postacie, wysokiej rangi politycy, zamordowani w krótkim odstępie czasu. Zabójstwo tak szokujące, że doprowadza świat do chaosu. I ta iskra, powiedział Irlmaier, rozpaliła ogromny ogień. Opisał to jak zapałkę spadającą na suche pole. Wszystko jest przygotowane, napięcie wisi w powietrzu, brakuje tylko tej jednej chwili, a potem nie ma już odwrotu. I właśnie w tym momencie zaczyna się obraz, który Irlmaier tak często malował w umysłach swoich słuchaczy. Wojna, która zaczyna się z dnia na dzień. Nagle.
Podstępnie. Podczas gdy ludzie w Europie Zachodniej nadal śpią spokojnie, czołgi wjeżdżają ze wschodu. Rosyjskie wojska, jak powiedział, maszerują przez Austrię do Niemiec w ciągu jednej nocy. Dzieje się to tak szybko, że mało kto jest w stanie zareagować. Jak blitzkrieg. I tu pojawia się jeden ze szczegółów, który przyprawia wielu ludzi o gęsią skórkę. Irlmaier mówił o żółtych pasach na czołgach, żółtych oznaczeniach, po których można było rozpoznać te oddziały. Mała, pozornie nieistotna informacja, a jednak tak precyzyjna, że zapada głęboko w pamięć. Powiedział, że żołnierze nie szli tylko drogami. Przechodzili przez góry, przez równiny, przez miasta. Nikt nie mógł uwierzyć, jak szybko się poruszali. Podczas gdy Zachód wciąż próbuje negocjować, Wschód już dawno przybył. Kolumny czołgów toczą się po autostradach. Samoloty pojawiają się na niebie tam, gdzie nikt się ich nie spodziewał. Obraz jest jasny. Europa została zaskoczona. Podczas gdy ludzie wciąż wierzą, że to ćwiczenia, wojna jest już w pełnym rozkwicie. Irlmaier sam narysował mapy bezpośrednio na ziemi, aby pokazać swoim słuchaczom, jak przesuną się fronty. Nazwał te mapy złotą mapą. Dlaczego złotą? Być może dlatego, że wiedza ta była uważana za cenną, a może dlatego, że pracował z piaskiem lub słomą, które świeciły złotym światłem. Nikt nie wie na pewno. Ale to, czego ludzie, którzy go widzieli, nigdy nie zapomnieli, to precyzja, z jaką narysował te linie. Miasta, rzeki, kierunki natarcia. Mówił o trzech klinach pchających się jednocześnie na zachód. Wyobraź to sobie. Trzy ogromne grupy armii celujące niczym groty włóczni w bezbronny kraj. Północ, centrum, południe, wszystkie posuwają się naprzód, wszystkie zsynchronizowane, jakby postępowały zgodnie z planem, który został napisany na długo przedtem. Te wbijające się kliny sprawiały, że chaos był doskonały. Irlmaier powiedział, że nic i nikt nie może ich powstrzymać. Miasta ogarnęłaby panika. Ludzie będą uciekać, nie wiedząc, dokąd się udać. Zatkane drogi, pociągi przepełnione, samochody by się psuły. Sam lot stałby się zagrożeniem. I właśnie w tym miejscu Irlmaier powtarzał swoją najpilniejszą radę. Wyjedź wystarczająco szybko. Powiedział, że ludzie powinni opuścić miasta, zanim sytuacja się zaostrzy. Powiedział, że w miastach nikt nie jest już bezpieczny. Możesz poczuć to w jego słowach. To głębokie ostrzeżenie, aby nie działać ze strachu, ale z ostrożności. Nigdy nie mówił podniosłym tonem, ale ze spokojną pilnością. Jakby chciał powiedzieć, nie mówię wam tego, abyście się bali, ale żebyście mogli się przygotować.
A kiedy patrzymy na dzisiejszy świat, napięcia, kryzysy, konflikty, wielu ludzi zadaje sobie pytanie, czy to już ten czas? Czy jesteśmy już blisko? Prawda jest taka. Nikt nie wie. Ale ostrzeżenia Irlmaiera zachowały swoją fascynację przez dziesięciolecia. Być może dlatego, że nie wydają się niezdarnymi prognozami, ale raczej mapą, która pokazuje nam, dokąd może doprowadzić jeden zły krok. Ostatecznie pozostaje jedno przesłanie. Bądź czujny. Zwracaj uwagę na znaki czasu. Nie w strachu, ale w świadomości. Ponieważ ci, którzy są przygotowani, zachowują spokój. I być może właśnie w tym tkwi nadzieja, że wiedza nas chroni i że wciąż mamy kontrolę nad naszym przeznaczeniem. Teraz dochodzimy do jednej z najbardziej imponujących i jednocześnie najbardziej tajemniczych wizji Aloisa Irlmaiera. Przepowiedni, która od dziesięcioleci nurtuje ludzi. Nie tylko dlatego, że mówi o apokaliptycznej katastrofie, ale także dlatego, że daje nadzieję na nowy początek. Chodzi o trzydniowe zaćmienie, wydarzenie, które Irlmaier opisał jako kamień milowy dla ludzkości, jako koniec starego świata i początek nowego. Mówił o znaku na niebie, zwiastunie, który pokaże ludziom, że nadszedł czas. Światło tak jasne, że nikt nie mógł go zignorować. Będzie wyglądać jak migocząca gwiazda, powiedział Irlmaier, rosnąc coraz bardziej. Na początku mała, jak odległa kropka na nocnym niebie, ale rośnie z dnia na dzień, aż świeci jak drugie słońce. Niektórzy nazywają ją kometą, inni wierzą, że to mistyczny znak od Boga. Cokolwiek to jest, Irlmaier był pewien. Kiedy widzisz to światło na niebie, wiesz, że zbliża się ciemność, a potem nadchodzi noc. Ale niezwykła noc. To ciemność, jakiej świat nigdy wcześniej nie doświadczył. Nagle robi się ciemno, powiedział, i nie przebija się już żadne światło. Słońce znika. Księżyc pozostaje na zewnątrz. Gwiazdy gasną. Czarna chmura pokrywa ziemię. I to nie na kilka godzin, ale na całe trzy dni. Wyobraź to sobie. Świat bez światła. Świat, w którym nawet najjaśniejsza pochodnia, najpotężniejsza lampa nie daje już żadnego światła. Ludzie zamykają okna, barykadują drzwi. Panuje rycząca cisza. Słychać tylko bicie własnego serca. Ale nie tylko ciemność jest przerażająca. Przerażające jest samo powietrze. Irlmaier mówił o oparach siarki wypełniających ziemię. Trujący oddech, który wydaje się pochodzić z ziemi. Ci, którzy są na zewnątrz, ci, którzy nie są przygotowani, nie przetrwają tego oddechu.
Jego ostrzeżenie było jasne. Zostań w domu. Zamknijcie okna i drzwi. Uszczelnijcie wszystko. Ale to nie wszystko. Powiedział też, módlcie się, zaufajcie Panu. To był duchowy test. Czas, w którym ludzie walczyli nie tylko o swoje życie, ale także o swoje dusze. I tu właśnie pojawia się światło. Ponieważ w tej najgłębszej ciemności jest tylko jedno światło, które nie gaśnie – konsekrowane świece. Irlmaier powiedział, że wszystkie inne źródła światła zawiodą. Żadnej elektryczności, żadnej zapalniczki. Nic by nie działało, z wyjątkiem świec, które zostały pobłogosławione. Ich płomienie płoną cicho, bez migotania, nie gasną. To tak, jakby sama wiara płonęła w tej świecy, jakby Bóg chciał powiedzieć: jestem z tobą, nie jesteś sam. Wyobraź sobie tę scenę. Mała rodzina zamknięta w swoim domu. Okna są zasłonięte, drzwi zamknięte. Na zewnątrz szaleje burza, której nikt nie widzi, ale wszyscy ją czują. Na środku pokoju pali się pojedyncza świeca. Słaby blask, ale rozprasza ciemność w pokoju. Ludzie siedzą razem, modlą się, trzymają się za ręce. Przez trzy dni i trzy noce. To próba wytrzymałości, wiary i nadziei. Ale choć ten czas jest straszny, mija. Irlmaier powiedział, że po tych trzech dniach świat stał się innym miejscem. Powietrze było czyste, woda przejrzysta. To tak, jakby ziemia wzięła głęboki oddech, wyrzuciła wszystko, co stare i zrobiła miejsce dla nowego. Ludzie, którzy przetrwali, zrozumieli, co naprawdę się liczy. Powrócili do prostego życia, z dala od chciwości, egoizmu i zniszczenia. Z powrotem do natury, z powrotem do Boga. I być może to jest najgłębsza prawda w wizji Irlmaiera. To, że ciemność nie jest końcem, to tylko noc przed świtem. Że nawet gdy wszystko wydaje się stracone, wciąż możemy nosić w sobie światło. Mały płomień, który ma moc rozświetlić nawet najgłębszą ciemność. Słowa Irlmaiera nie są pustymi groźbami. Są ostrzeżeniem, zaproszeniem do refleksji, do bycia gotowym. Nie w strachu, ale w zaufaniu. Ci, którzy trzymają swoje serca w świetle, przetrwają ciemność. Teraz dochodzimy do być może najważniejszej części spuścizny Aloisa Irlmaiera. Przesłanie, które sięga głębiej niż jakakolwiek prognoza wojny, ciemności czy przewrotu. Jest to esencja jego wizji, a wielu, którzy spotkali go w tamtym czasie, powiedziało później: nie chciał nas przestraszyć, chciał nas obudzić. I o to teraz chodzi. Przepowiednie Irlmaiera nie są przeznaczeniem, które jest niezmiennie ustalone.
Są wezwaniem do przebudzenia, wezwaniem do pokuty, do powrotu do czegoś, o czym być może już dawno zapomnieliśmy. Być może już wyczułeś, że coś w naszym świecie nie jest już w równowadze, że żyjemy w czasach, w których wiele błyszczy, ale niewiele świeci, w którym posiadamy coraz więcej, ale stajemy się coraz bardziej pusti w środku. Irlmaier mówił właśnie o tym. Powiedział, że człowiek stracił kontakt ze swoim pochodzeniem, z naturą, ze stworzeniem, z Bogiem i że właśnie to oddzielenie było przyczyną tego, co widział w swoich wizjach. Wojny, zniszczenia, ciemność. One nie zaczynają się na zewnątrz, zaczynają się w ludzkich sercach. Powiedział, że jednym z najpotężniejszych narzędzi do tego jest modlitwa. Nie jako pusta formuła, nie jako obowiązek, ale jako uczciwy, szczery dialog ze Stwórcą. Irlmaier wielokrotnie podkreślał, że modlitwa ma moc, której często nie doceniamy, że może zmienić nie tylko nasze serca, ale i same wydarzenia, że szczera modlitwa może złagodzić los, jak burza, która odwraca się w ostatniej chwili, jak ogień, który zostaje ugaszony, zanim pochłonie wszystko. Nie chodzi o przekonywanie Boga. Chodzi o oczyszczenie siebie, przypomnienie sobie, kim naprawdę jesteśmy. Ponieważ zanim nastąpi zewnętrzne oczyszczenie, musi nastąpić oczyszczenie wewnętrzne. Wyobraź sobie, że świat, jaki znamy, jest jak stary dom. Ściany się kruszą, dach przecieka. Czas odcisnął swoje piętno, ale sam dom, fundament, jest dobry. Irlmaier powiedział, że sprzątanie musi nadejść. Ten stary gruz musi ustąpić, aby mogły pojawić się nowe rzeczy. Ale to oczyszczenie nie zaczyna się od maszyn czy przemocy. Zaczyna się w nas. Poprzez uporządkowanie naszych serc, pozbywając się starych lęków, gniewu, zazdrości i robiąc miejsce na to, co leczy. Miłość, współczucie, pokorę. Pilnie ostrzegał przed materializmem, przed pokusą mierzenia życia jedynie bogactwem, władzą i zewnętrznymi sukcesami. Ponieważ, jak mówił, jest to ścieżka, która prowadzi stary świat w otchłań. Człowiek zapomniał o Panu Bogu, powtarzał wielokrotnie. A wraz z tym utracona została również miara, szacunek, cześć. Nie ze strachu przed karą, ale z miłości do stworzenia. Ale, i to jest kluczowe, Irlmaier widział także nadzieję. Wielką nadzieję.
Po czasie oczyszczenia powiedział, będzie nowa ziemia, czystsze powietrze, czystsza woda. Ludzie znów żyjący w harmonii, ze sobą nawzajem i z boskością. Społeczeństwo charakteryzujące się nie chciwością, ale prostotą i wdzięcznością. Mówił o polach, które znów będą żyzne, o łączących się rodzinach, o powrocie do prawdziwej radości, nie do powierzchowności, ale do szczęścia, które pochodzi z wewnątrz. I ta nowa ziemia, powiedział, nie jest dla wybranej elity. Jest dla tych, którzy zaczynają żyć w świetle. Dla tych, którzy już dziś kroczą ścieżką miłości i prawdy. To jest zaproszenie, nie groźba. I to jest klucz. Wizje Irlmaiera nigdy nie miały być łańcuchami, ale kluczami. Klucze do innej przyszłości, lepszej. Być może zadajesz sobie pytanie, co mogę zrobić? Odpowiedź jest prostsza niż myślisz. Zacznij od siebie. Wycisz się. Wsłuchaj się w siebie. Co mówi twoje serce? Zaufaj dobru. Wzmocnij swoje połączenie z boskością w sposób, który ci odpowiada. I wiedz, liczy się każdy mały krok, każde dobre słowo, każdy akt miłosierdzia. Wszystkie są jak świece, które rozświetlają ciemność. Kiedy płonie wiele świec, znów staje się jasno. Alois Irlmaier był prostym człowiekiem. A jednak mówił o największych prawdach. Nie po to, by nas przestraszyć, ale po to, by dać nam nadzieję, bo w końcu nie ma ciemności. Na końcu jest światło.